Zaledwie 70 lat temu Chiny były krajem rolniczym pogrążonym w ubóstwie, całkowicie zależnym od zagranicznej technologii w każdym aspekcie rozwoju. Dziś ten sam naród przekształcił się w najbardziej zaawansowaną potęgę technologiczną na planecie, rozwijając innowacje, które wydają się wyjęte wprost z filmów science fiction. Ale co zmieniło się tak drastycznie? Jak to możliwe, że naród, który potrzebował kopiować, aby przetrwać, teraz tworzy najbardziej rewolucyjne technologie na świecie? Odpowiedź cię zaskoczy. Chiny nie tylko dorównały tradycyjnym supermocarstwom technologicznym, w wielu aspektach całkowicie je przewyższyły. W tym filmie pokażę ci 8 najbardziej imponujących wynalazków, które Chiny obecnie rozwijają. Technologia tak zaawansowana, że gdy dojdziesz do numeru 1, zrozumiesz, dlaczego zachodni naukowcy są tak przerażeni. Numer 8. Technologia niewidzialności z metamateriałami. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co byś zrobił, gdybyś mógł być niewidzialny? Ta supermoc, która wydawała się wyjęta wprost z filmów science fiction, już nabiera kształtu w prawdziwym świecie. I nie, to nie jest odosobniony eksperyment w laboratorium. Chiny już to mają działające. Grupa naukowców z uniwersytetów Jilin i Tsinghua zdołała stworzyć hybrydowy materiał zwany chimerą, zdolny do dosłownego sprawiania, że części ludzkiego ciała znikają, jakby to była peleryna niewidka z filmów. Technologia opiera się na metamateriałach zaprojektowanych do manipulowania falami elektromagnetycznymi w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie osiągnięto. Materiał jednocześnie ukrywa sygnatury radarowe, odbicia podczerwone i ciepło resztkowe poprzez siatkę mikroskopijnych soczewek cylindrycznych, które kompresują obiekty w paski tak cienkie, że stają się niewykrywalne. Wyniki były tak zdumiewające, że naukowcy już mówią o przyszłości, w której każda osoba będzie miała własną funkcjonalną pelerynę niewidkę. Najbardziej imponujące jest to, że to nie tylko teoria. W Chinach już używają tych metamateriałów do czynienia niewidzialnymi pojazdów wojskowych i samolotów bojowych. Chiński rząd potwierdził, że wyposaży swoje najbardziej zaawansowane myśliwce w tę technologię w ciągu najbliższych miesięcy. Niewidzialność przestała być fikcją. Teraz jest operacyjną rzeczywistością. Numer 7. Sztuczne słońce. Chiny nie tylko chcą czystej energii, chcą stworzyć drugie słońce. I są bliżej osiągnięcia tego celu niż jakikolwiek inny naród w historii ludzkości. Reaktor East osiągnął to, co wydawało się niemożliwe. Utrzymanie plazmy o temperaturze 108 milionów stopni Celsjusza przez ponad 1066 kolejnych sekund. To prawie 18 minut całkowicie kontrolowanej i stabilnej fuzji jądrowej. Żebyś zrozumiał skalę, prawdziwe Słońce osiąga tylko 27 milionów stopni w swoim jądrze. Chiny tworzą plazmy 5 razy gorętsze niż jądro słoneczne. Ten reaktor symuluje reakcje jądrowe, które zasilają naszą gwiazdę, wykorzystując pola magnetyczne o mocy nigdy wcześniej niewidzianej.
Cel jest brutalny, nieskończona energia, bez węgla, bez ropy i bez zanieczyszczeń. Po prostu kontrolowana fuzja jądrowa, która generuje więcej energii, niż zużywa. Chińscy naukowcy szacują, że w ciągu 2 dekad może to być komercyjnie opłacalne. Całe miasta zasilane przez mini słońca, które nigdy się nie wyczerpują, nigdy nie zanieczyszczają i nigdy nie gasną. Chiny dosłownie przepisują energetyczną przyszłość ludzkości. Numer 6. Ultradźwiękowe pociągi maglev 1000 km na godzinę. Zapomnij wszystko, co wiesz o transporcie lądowym. Chiny właśnie zakończyły testy pociągu, który podróżuje z prędkościami, które podważają logikę konwencjonalnej fizyki. T-Flight, zaawansowany pociąg na lewitacji magnetycznej, pomyślnie przeszedł testy w rurze niskociśnieniowej w prowincji Shaanxi. Ten potwór został zaprojektowany, aby osiągać prędkości 1000 km na godzinę. To oznacza, że cała podróż z Pekinu do Szanghaju zajęłaby zaledwie 90 minut. Tradycyjne pociągi potrzebują 6,5 godziny, a Chiny chcą to skrócić do mniej niż 2. Sekret jego działania tkwi w lewitacji magnetycznej. Pociąg nie ma tarcia, nie dotyka torów. Unosi się magnetycznie, podczas gdy 6 potężnych pól elektromagnetycznych popycha go do przodu. Rura niskociśnieniowa niemal całkowicie eliminuje opór powietrza. W testach z 2024 roku system wykazał perfekcyjną kontrolę, całkowicie stabilne zawieszenie i bezpieczne hamowanie. Chiny już planują rozszerzyć tę sieć między wszystkimi swoimi megamiastami. Wyobraź sobie, jak to byłoby przejechać przez cały kraj w mniej niż 2 godziny. Numer 5. Autonomiczne roboty budujące całe autostrady. Oto coś, co prawie umknęło uwadze Zachodu, ale reprezentuje sejsmiczną zmianę w nowoczesnym budownictwie. Chiny stworzyły pierwszą na świecie w pełni autonomiczną flotę do budowy dróg. Nie mówimy o prostych, zautomatyzowanych maszynach. Mówimy o zaawansowanych systemach sztucznej inteligencji kontrolujących walce, rozściełacze asfaltu i ciężarówki budowlane bez interwencji człowieka. Kierowane przez satelity Beidou i algorytmy AI, te roboty budują całe autostrady bez jednego człowieka za kierownicą. W 2024 roku ukończyły 158-kilometrowy odcinek autostrady Pekin-Hongkong o szerokości 18 metrów, używając zaledwie 10 całkowicie autonomicznych pojazdów. Roboty rozkładają warstwy kamienia i piasku, nakładają spoiwa, a następnie wyrównują z chirurgiczną precyzją, podczas gdy drony nadzorują każdy metr kwadratowy. Dane pokazują przerażające wyniki. Te roboty skracają czas pracy o 20%.
zużywają 15% mniej paliwa i osiągają precyzję, której żaden człowiek nigdy by nie dorównał. Ukończyły już ponad 15 projektów budowlanych obejmujących 12 chińskich prowincji. Podczas gdy Zachód wciąż debatuje nad automatyzacją, Chiny już transformują swoją infrastrukturę z prędkościami, które wydają się niemożliwe. Numer 4. Megafarmy słoneczne widoczne z kosmosu. Chiny nie tylko chcą energii odnawialnej, chcą całkowicie zdominować produkcję energii słonecznej na planecie. I w tym celu budują struktury tak kolosalne, że są widoczne z satelitów kosmicznych. Na pustyni Kubuki istnieje Wielki Mur Słoneczny o powierzchni 420 km2. Tylko żebyś sobie uzmysłowił tę wielkość, to więcej niż miasto Nowy Jork. Całkowicie pokryta panelami słonecznymi generującymi 5,5 gigawata energii. Gdy ten projekt zostanie ukończony w 2030 roku, osiągnie 100 gigawatów energii wystarczającej do zasilania populacji milionów ludzi jednocześnie. Jednak Chiny nie zatrzymują się na lądzie. Budują także pływające farmy słoneczne na otwartych oceanach. W Qingdao, w prowincji Shandong, zainstalowały panele, które unoszą się i opadają wraz z przypływami, wytrzymując tajfuny i słoną wodę. Wyczyn techniczny, który wydawał się niemożliwy jeszcze kilka lat temu. A to dopiero początek, ponieważ prawdziwa ambicja Chin sięga dalej. Planują zainstalować panele słoneczne bezpośrednio w kosmosie, orbitujące wokół ziemskiej atmosfery i przesyłające energię na Ziemię za pomocą satelitów. W tym tempie Chiny będą generować 13 razy więcej energii słonecznej niż cała Europa razem wzięta w mniej niż dekadę. Numer 3. Restauracje w pełni obsługiwane przez roboty. Od supermarketów po hotele, przez restauracje i szpitale, humanoidalne roboty już masowo zastępują siłę roboczą w sektorze usług w Chinach. Nie mówimy o maszynach eksperymentalnych ani prototypach. Mówimy o systemach operacyjnych, które działają lepiej niż ludzie praktycznie we wszystkich dziedzinach. Chińskie szpitale już zatrudniają roboty pielęgniarki, które zarządzają lekami, mierzą parametry życiowe i opiekują się pacjentami z perfekcyjną precyzją. W supermarketach humanoidalne maszyny uzupełniają półki bez popełniania błędów. W luksusowych hotelach roboty konsjerże przyjmują gości i zarządzają całym procesem zameldowania automatycznie. System działa perfekcyjnie. Restauracje takie jak Robot He, sieć Alibaby, zdecydowały się zautomatyzować absolutnie wszystko za pomocą humanoidalnych robotów, które serwują jedzenie z chirurgiczną precyzją. Działają już w 57 lokalach w 13 chińskich miastach. Operacja jest całkowicie autonomiczna, rentowność gwałtownie rośnie, a model jest tak skuteczny, że jest powielany w całym kraju. Chiny całkowicie zastępują siłę roboczą w sektorze usług superinteligentnymi maszynami, które działają lepiej niż jakikolwiek człowiek. Numer 2.
Inteligentny egzoszkielet, który sam się zakłada. Chiny opracowały technologię, która wydawała się niemożliwa jeszcze kilka lat temu. Robotyczny egzoszkielet, który pozwala osobom całkowicie sparaliżowanym od pasa w dół ponownie chodzić w sposób całkowicie autonomiczny. Nie mówimy o urządzeniu wymagającym pomocy zewnętrznej ani skomplikowanych procesów ręcznego łączenia. Walk-on Suit F1, opracowany przez badaczy z KAIST i Angel Robotics, automatycznie zbliża się do osoby na wózku inwalidzkim, wyrównuje się samodzielnie i wykonuje połączenie bez jakiejkolwiek interwencji człowieka. Egzoszkielet waży 50 kg i jest wyposażony w 12 silników, które perfekcyjnie replikują naturalne ruchy ludzkich stawów. Rewolucyjny jest jego w pełni zautomatyzowany system łączenia z przodu, który umożliwia transfer bez zewnętrznej pomocy. Po połączeniu system wykorzystuje czujniki terenu, sztuczną inteligencję do utrzymania aktywnej równowagi i algorytmy wizyjne, które wykrywają przeszkody w czasie rzeczywistym, aby ich uniknąć. Urządzenie zdobyło złoty medal na Cybathlon 2024, globalnych zawodach technologii asystujących. Pilot testowy chodził z prędkością 3,2 km na godzinę, wchodził po schodach i wykonywał ruchy boczne. To bez wątpienia przywraca mobilność, godność i prawdziwą niezależność. Numer 1. Masowa sieć nadzoru z AI. Chiny mają ponad 700 milionów kamer nadzoru podłączonych do Skynet, systemu sztucznej inteligencji, który skanuje miliony twarzy każdej sekundy. System jest zintegrowany bezpośrednio z policyjnymi bazami danych w całym kraju. Potrzebujesz tylko zdjęcia podejrzanego, a system pokazuje jego dokładną lokalizację, dokąd idzie i z kim się spotyka w czasie rzeczywistym. Ale ta sieć nie tylko ściga przestępców. Nieustannie monitoruje całą ludność cywilną, przypisując punkty społeczne, które określają, czy możesz podróżować, pracować lub mieć dostęp do podstawowych usług. Każdy ruch, każde zachowanie, każda interakcja jest rejestrowana i analizowana przez niezwykle wyrafinowane systemy sztucznej inteligencji. Naprawdę przerażające jest oprogramowanie do rozpoznawania chodu, które identyfikuje obywateli z odległości 50 metrów, nawet gdy twarz jest całkowicie zasłonięta, analizując jedynie sposób, w jaki ludzie chodzą. Chiny inwestują około 30 miliardów dolarów rocznie na rozbudowę tej sieci. Do 2030 roku będzie prawie 300 milionów kamer zainstalowanych w każdej przestrzeni i na każdym rogu kraju. George Orwell napisał 1984 jako fikcję, ale Chiny uczyniły ją rzeczywistością. Zobaczyliśmy 8 najbardziej imponujących i rewolucyjnych wynalazków Chin. Od niewidzialności po wszechobecny nadzór, od nieskończonej energii po egzoszkielety, pozwalające sparaliżowanym znów chodzić. Każda z tych technologii reprezentuje ewolucyjny skok, który całkowicie redefiniuje, co oznacza współczesne życie.
Światowa równowaga technologiczna zmienia się na naszych oczach. Co myślisz o tych wynalazkach? Czy uważasz, że naprawdę zmienią przyszłość ludzkości? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Jeśli ten film cię zszokował, daj łapkę w górę i subskrybuj, aby nie przegapić żadnego z naszych przyszłych filmów o technologii. Do zobaczenia w następnym filmie.